Szanowni mili widzowie, dzisiaj na kanale Patataj chciałem Państwu pokazać wieżę do obrządzania parowozów. Było niewiele takich wież w Polsce, ale one były ponoć bardzo pożyteczne. Przypłynęły one ze Stanów Zjednoczonych, wyprodukowała je firma z Chicago po wojnie w ramach pomocy dla naszego kraju. Co potrafiła ta wieża, proszę Państwa? Ponoć w tej wieży parowóz można było bardzo szybko opróżnić ze szlaki, a jednocześnie, znaczy po chwili można powiedzieć, napełnić go zarówno wodą, węglem, jak i piaskiem. Nie wiem niestety, na jakiej zasadzie ona funkcjonowała, jak na przykład był podawany węgiel do góry. Może ktoś z Państwa będzie wiedział i napisze w komentarzu, ale jest to bardzo ciekawa konstrukcja. Ponoć wieża w Krakowie jest przeznaczona do wyburzenia. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie i zostanie odrestaurowana. Jeszcze taką ciekawostką właśnie z tej wieży, mili Państwo, jest to, że bywały w epoce minione słusznej, w epoce minion, minionie słusznej e, zawody e, w szybkości oporządzania parowozu i kolejarze, którzy właśnie wylosowali tą wieżę, niestety zawsze przegrywali, bo, bo ona była najwolniejsza. Tak wygląda ona z drugiej strony. Proszę zobaczyć. I z tego powodu właśnie, że ona była taka powolna, była nazywana ścianą płaczu albo wieżą płaczu. Mam nadzieję, że materiał Państwa odrobinkę zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.